Te Mikołaje już jadą, także zapraszamy was na
Jedziemy. Tak jest. Siadać panowie.
Wspólnie z kolegami i koleżankami z Ruchu Narodowego tym razem przyjechaliśmy tutaj nie z sprzętem budowlanym, lecz z paczkami pełnymi prezentów.
Bodzanów trzy miesiące po powodzi, wielkiej pomocy władz nie widać, natomiast tam, gdzie zawodzi rząd, tam pomagają ludzie. Razem z kolegami z Ruchu Narodowego z Małopolski i Opolskiego przyjechaliśmy z drobnymi upominkami dla mieszkańców.
To ma być pod brzuchem.
Chyba trzeba będzie zrobić dziurkę może. Pozapinane pasy bardzo ładnie.
Szukam adresu dla Mikołaja.
Rudolf Renifer.
Ruch Narodowy Opolski wspiera inicjatywę Ruchu Narodowego Małopolskie w miejscowości Bodzanów.
Panie Elfie, myślę, że jesteśmy na półmetku. Co Elf powie?
Bolą mnie nogi, nie wiem w ogóle, gdzie święty Mikołaj jest.
Święty Mikołaj tam chyba jakieś notatki sprawdza, listę grzecznych dzieci.
Już nam niedużo zostało miejsc. Ludzie nas chętnie przyjmują, są uradowani, że pomagamy im w tych ciężkich chwilach.
Spokojnych świąt, niech się darzy.
Za całą koordynację, za wszystko, za pomoc.
Super, witam, Dziękuję bardzo.
Prezent dla ciebie.
Boże, bardzo wam dziękuję.
No, także.
Naprawdę, w imieniu mieszkańców wszystkich, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo. Super, fajnie. Tak licznie przybyliście.
Tobie dziękujemy, że pomogłeś nam tutaj to ogarnąć. My tutaj z chęcią przyjechaliśmy.
Ho, ho, ho!